Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. W spotkaniu z Rozwojem Katowice Artur Tomanek zaliczył kolejny bardzo dobry występ w barwach Podlesianki, broniąc m.in. rzut karny wykonywany przez Patryka Gembickiego. I choć to golkiper LGKS sprokurował ten rzut karny, odkupił winy fantastyczną interwencją.
Dałem może pretekst do karnego. Chciałbym to zobaczyć jeszcze na spokojnie, na skrócie. Zrobiłem wszystko, żeby nie sfaulować, jednak no, zawodnik Rozwoju mądrze to wykorzystał. Co do bronionego karnego, po prostu kierowałem się intuicją, gdzieś tam można powiedzieć, że wyczułem intencje zawodnika, więc bardzo to pomogło. Co do pierwszej połowy uważam też, że mieliśmy bardzo dużo sytuacji i mogliśmy ten mecz spokojnie zamknąć w 30 minucie, prowadząc nawet 3-0. Jest to dla nas taka jakaś kolejna nauczka, zimny prysznic, który się kończy happy endem, ale uważam, że powinniśmy ten mecz zamknąć dużo wcześniej i kontrolować spotkanie. Niepotrzebna nerwówka i mogliśmy nawet przegrywać pierwszą połowę, więc musimy na to zwrócić uwagę, żeby wcześniej wykorzystać takie sytuacje.
Popularny Toman docenił też klasę bramkarza Rozwoju, Bartosza Golika, który po raz kolejny udowodnił, że jest jednym z najlepszych bramkarzy w tej lidze.
Bramkarz Rozwoju Bartek naprawdę popisywał się świetnymi interwencjami, zwłaszcza w drugiej połowie, gdzie tych sytuacji mieliśmy bardzo dużo, więc naprawdę do końca trzymał w niepewności naszych kibiców i nas, czy to spotkanie wygramy, więc naprawdę chapeau bas, dużo zdrówka życzę.
Bramkarz Podlesianki docenił też klasę rywala, który był zdecydowanie mocniejszy niż mogłaby na to wskazywać tabela.
Horror przy Sołtysie, można powiedzieć. Bardzo się cieszymy z tych trzech punktów, tym bardziej, że bardzo docenialiśmy klasę rywala. Nie umniejszało to, że grali w 10. Mądrze się bronili, mieli też swoje sytuacje i bardzo, bardzo się cieszymy z tego cennego zwycięstwa. Wyszarpania do końca, wierzyliśmy do końca w sukces i to są dla nas bardzo ważne trzy punkty, które gdzieś tam pozwolą nam zmniejszyć stratę do lidera.